Dzień dobry Państwu ze studia WPS Production. Witają Państwa jak zwykle i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.
Chcieliśmy dzisiaj ustosunkować się do dwóch wydarzeń pozornie odległych, a jednak dających jakieś wspólne wnioski. Bo w czasie, kiedy w Sejmie była dyskutowana w sposób czy udawany, czy rzeczywisty sprawa jednomyślności w przypadku uchwały o papieżu błogosławionym Janie Pawle II, w przeddzień właśnie kanonizacji, która ma nastąpić w Rzymie w bieżącym tygodniu, to w tym samym czasie odbyło się drugie wydarzenie. Do jednej z baz polskiego lotnictwa w Łasku przybyły nowe samoloty F-16 dodatkowe, a tuż dosłownie w przeddzień tego posiedzenia 66. bodajże posiedzenia Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, poświęconego m.in. sprawie tej nadzwyczajnej uchwały poświęconej Janowi Pawłowi II. W Polsce wylądował niewielki, ale jednak 150-osobowy kontyngent spadochroniarzy amerykańskich. No i było to nie byle kto, gdyż to byli żołnierze ze 175. Brygady Powietrzno-Desantowej, jak podkreślali komentatorzy, brygady, która wsławiła się udziałem w wojnie wietnamskiej. No i teraz właśnie ci spadochroniarze wylądowali w bazie w Świdwinie, w Zachodniopomorskim, w celu rzekomo wspólnych manewrów z polskimi spadochroniarzami z 6. Brygady Powietrzno-Desantowej z Krakowa, czyli tych tak zwanych Czerwonych Beretów. Czy jest jakaś zbieżność między tymi faktami, że tutaj mówimy o dziele błogosławionego Jana Pawła II, który będzie za chwilę świętym, a obecnością wojsk amerykańskich w Polsce?
To ostatnie zdanie, które mówiłeś o wylądowaniu w Polsce Brygady Spadochronowej z USA, właściwie mogłoby nawet podsumować cały temat dotyczący tej radości z niepodległości, jaką Polska uzyskała między innymi dzięki Janowi Pawłowi II. No bo jak rozumieć to, że z jednej strony wojska rosyjskie opuściły Polskę w roku 91 chyba, czy 90, a teraz wkraczają tutaj wojska amerykańskie. Prawda? I to jest chyba, to całkowicie podsumowuje to, czy Polska jest krajem niepodległym, czy nie.
No, nasi komentatorzy uważają, że Polska jest nie tylko krajem niepodległym, ale i suwerennym, dlatego że nasi posłowie Nazywają Jana Pawła II najważniejszym z ojców niepodległości Polski. Bo mówiąc, że to oceny, które 9 lat temu w tej też specjalnym posiedzeniu Sejmu i Senatu po śmierci Jana Pawła II zostało zwołane, kiedy użyto takich określeń, że Jan Paweł II to nie tylko głosiciel Ewangelii Jezusa Chrystusa, nad tym się w ogóle nie chcemy tutaj skupiać, aczkolwiek i to budzi pewne wątpliwości, bo jest wielu krytyków tej doktryny w wydaniu Jana Pawła II i że był wielkim moralnym autorytetem, człowiekiem pokoju i nadziei, ale najbardziej bulwersujące jest to, że określono wówczas 9 lat temu i teraz obecnie Sejm też to podtrzymał i podkreślił, że Ojciec Święty Jan Paweł II był najważniejszym z ojców niepodległości Polski.
Tak.
I teraz nie wiemy, czy w ogóle w sensie niepodległości Polski liczonej od czasu 1918 roku, czy tej najświeższej niepodległości Polski od roku 89, już za jego pontyfikatu. No w każdym bądź razie brzmi to cokolwiek dwuznacznie, a dla nas jednoznacznie, kiedy zetkniemy ten tandem Jan Paweł II oraz prezydent Ronald Reagan oraz stojący za nim Zbigniew Brzeziński też. No i właśnie
Przyjaciel JP2.
teraz te dwa takie bardzo symptomatyczne wydarzenia, to znaczy Jan Paweł II uznany świętym, no i lądowanie wojsk amerykańskich w Polsce, które rzekomo są misją pokojową i są naszymi przyjaciółmi, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że Polska pozwala obcym wojskom lądować, zakładać bazy wojskowe na swoim terytorium.
Ale zatrzymajmy się może przy Janie Pawle II, tak jak gdyby od początku się zajmijmy jego postacią, od początku jego pontyfikatu. Tak w ogóle to chciałbym powiedzieć, że trudno jest mówić o Janie Pawle II nam, którzy uważamy się za polskich nacjonalistów, dlatego że żebyśmy nie byli poczytywani jako przeciwnicy religii, przeciwnicy katolików. U nas ludzie w Polsce nie potrafią zrozumieć dwóch zasadniczych kwestii, że czym innym jest wiara w Boga, religia, a czym innym jest Kościół jako podmiot, bo nim jest polityki. A to trzeba rozgraniczyć, bo Kościół również ma swoje własne cele polityczne. I teraz, jak mówimy właśnie o Janie Pawle II, o tym, że będzie świętym, to ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale przecież to Jan Paweł II wypowiedział takie zdanie: Polska to nasze mieć i nasze być. No przecież to jest piękna myśl, prawda? Piękna myśl, którą każdy, kto się uważa za narodowca, za nacjonalistę, powtórzy tę myśl. Uzna za swoją własną. Ale musimy również wiedzieć, że I rozumieć, że Jan Paweł II był również politykiem. Bo jednocześnie ten sam Jan Paweł II powiedział coś takiego: nie ma alternatywy dla integracji europejskiej. A te działania zostały podjęte przez Kościół katolicki, wspierające integrację europejską, zostały podjęte już od początku pontyfikatu Jana Pawła II. Bo w 1989 roku, w czasie trwania obrad Okrągłego Stołu, już przygotowywano księży, żeby popierali integrację europejską. Więc widzimy tutaj, że Jan Paweł II nie jest postacią jednoznaczną. Był świadkiem na przykład w 92 roku, o czym my w Polsce nie wiedzieliśmy, no bo to było zaledwie 3 lata po Okrągłym Stole, 3 lata od momentu, kiedy skończył się PRL. W 92 roku Jan Paweł II był świadkiem, jak władze Danii wyprowadziły na ulicę policję, żeby strzelała do protestujących Duńczyków. A oni protestowali przeciwko sfałszowanemu, powtórzonemu referendum w sprawie traktatu z Maastricht. Za pierwszym razem Duńczycy je odrzucili, za drugim razem zostało sfałszowane. Już nie pamiętam, ile osób zostało zastrzelonych z protestujących. I jeżeli uświadomimy sobie, że strzelano do Duńczyków w 92 roku i przypomnijmy sobie zdanie Jana Pawła II, nie ma alternatywy dla europejskiej integracji, no to postać Jana Pawła II jest na pewno niejednoznaczna.
My zupełnie inaczej diagnozujemy ten spór oraz rolę Jana Pawła II jako polityka w życiu narodowym i państwowym Polski. Znaczy, dla nas nie jest ważne to, o co spierali się rzekomo posłowie w polskim parlamencie, czy to jest zawłaszczanie sobie przez ludzi wierzących, katolików, też sumienia oraz poglądów ludzi niewierzących, czy dochodzi do tego dyktatu środowisk katolickich w stosunku do środowisk niekatolickich. To nas zupełnie jak gdyby w tym momencie nie interesuje. Dlatego, że pomimo tych różnic, jak myślę, nadmiernie eksponowanych, wszystkie kluby i partie obecne w obecnym parlamencie były zgodne, tu były zgodne z tą sentencją najważniejszą z punktu widzenia politycznego wymiaru pontyfikatu Jana Pawła II. Wszystkie te kluby i partie uznały, że bezspornym jest, że Jan Paweł II przyczynił się do odzyskania niepodległości przez Polskę i że był najważniejszym z ojców niepodległości Polski. To jest to, co nas dzieli bezwzględnie z tą grupą, która obecnie zasiada w Sejmie. Bo właśnie nad tym chcieliśmy się skupić. Jan Paweł II, oceniamy jego pontyfikat bardzo negatywnie dla Polski, dla polskiego życia narodowego i politycznego, dlatego że to właśnie on jako sumienie religijne, sumienie narodowe, do tego aspirował też jako papież, a jednocześnie Polak. On przyczynił się do, wbrew konsekwencjom, które były czytelne, do tego, żeby Polskę wepchnąć do Unii Europejskiej na warunkach, które zaproponowała Unia i które się de facto, teraz już niedługo będziemy podsumowywali 10 lat istnienia w Polski w Unii Europejskiej, to wejście Polski do Unii Europejskiej w bilansie strat i zysków okazuje się na niekorzyść, pomimo że oczywiście będą eksponowane same korzyści, a nawet nasz obecny premier śpiewa Hey Jude i robi sobie hucpę z tego dziesięciolecia, wydaje niemałe środki na spot wyborczy, co znowu jest przedmiotem jakiejś niepoważnej hucpy polityczno-medialnej, ale najważniejsza jest sprawa zasadnicza. Czy Polska weszła tam na zasadach debaty publicznej, politycznej, oceniania swoich zysków i strat? Czy obywatele polscy mogli swobodnie się wypowiedzieć na temat akcesji do Unii Europejskiej? Czy jaka jest rola Jana Pawła II? Bezwzględnie Jan Paweł II był propagatorem i popierającym wejście Polski do Unii Europejskiej, uznając nawet, że nie ma rzekomo alternatywy, a przecież te alternatywy zarówno wówczas, jak i obecnie istniały i istnieją.
Zawsze, zawsze są jakieś alternatywy. Podsumujmy. To zwycięstwo Solidarności też, prawda? Bo oni media powszechne mówią o Solidarności, no i o zwycięstwie Jana Pawła II i odzyskaniu tej niepodległości. Co Polska zyskała? No przede wszystkim nie mamy przemysłu, banków, handlu, armii. To wszystko straciliśmy. Ale mamy dzięki tej niepodległości i demokracji mamy bezdomnych, bezrobocie, głodnych, emigrację zarobkową, upadek ochrony zdrowia, najniższy na świecie przyrost naturalny, rosnącą falę samobójstw, całkowity brak perspektyw rozwojowych. To są te sukcesy okresu właśnie niepodległości i demokracji, jakie uzyskaliśmy dzięki temu świętemu. Już niebawem, od niedzieli.
Dlatego oceniając właśnie rolę polityczną, rolę dla bytu narodu i państwa polskiego, my jako środowisko, polskie środowisko narodowe oceniamy misję Jana Pawła II jako wyjątkowo szkodliwą. Ten okres przygotowawczy do wejścia Polski do Unii Europejskiej, przypadający na czas jego już pontyfikatu i sam okres wejścia Polski do Unii Europejskiej, Jan Paweł II był jednym z głównych narzędzi, które zostały wykorzystane do tego, żeby zdobyć posłuszeństwo, poparcie Polaków w tym głosowaniu akcesyjnym. I mało tego, zdając sobie sprawę, że zostały i były naruszane zasady demokratycznych głosowań, demokratycznego wypowiadania się na temat strat i korzyści z tytułu tej akcesji, Kościół katolicki, jego hierarchia w Polsce, a także Jan Paweł II jako najwyższy hierarcha Kościoła katolickiego i jednocześnie obywatel Polski przed wyborem na urząd papieski, nie ostrzegł ani też nie przeciwdziałał temu, żeby ta debata była na zasadach demokratycznych, żeby dawała świadectwo prawdzie, czym jest Unia Europejska i czym będą skutki wejścia do Polski, do struktury Unii Europejskiej.
Poza tym dla katolików powinno być bardzo ważne też to, że wszystkie ideały, wartości, jakie uznaje religia katolicka, świat chrześcijański, są w Unii Europejskiej niszczone przez jej ideologię, przez jej program. To też jest jakieś dziwne, jak popatrzymy właśnie na to, że Jan Paweł II wpychał nas do Unii Europejskiej. Ja sobie przypominam sprzed kilku miesięcy zaledwie taki film puszczony w dzienniku telewizyjnym ukazujący sylwetkę właśnie też Jana Pawła w tym okresie beatyfikacyjnym, jak on spotkał się z delegacją Solidarności. To były lata 80., koniec czy początek 90. chyba już. I on rozmawia z jakąś kobietą z Solidarności, z polskiej delegacji, mówi, że no, modliłem się za Solidarność, za was. A przecież są w IPN-ie dokumenty, w których Jan Paweł II stawia Jaruzelskiemu warunek delegalizacji Solidarności jako związku zawodowego. Jest to warunek poparcia Kościoła i Jana Pawła II dla koncepcji Okrągłego Stołu. Druga rzecz jest również w dokumentach IPN-u, inna ciekawa notatka. To dotyczyło obchodów na Jasnej Górze Chrztu Polski, żeby, broń Boże, temu świętu nie nadać charakteru narodowego polskiego, tylko religijny. To też wymownie świadczy o stosunku Jana Pawła II, stosunku w ogóle Kościoła do kwestii narodowych.
Aczkolwiek tutaj znowu odwołam się do treści tej najnowszej uchwały Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z 24 kwietnia. Pełni hipokryzji posłowie polscy, którzy uznali Jana Pawła II za, powtarzam raz jeszcze, za najważniejszego z ojców niepodległości Polski, apelują, no zgadnijcie do kogo? Apelują do narodowej wspólnoty Polaków, do narodowej wspólnoty, nie wiem, co przez to rozumieją, już nie do narodu polskiego, tylko do narodowej wspólnoty o godne uznanie i obchodzenie tego procesu kanonizacji Jana Pawła II. Czyżby okazało się, że można naginać, bo tak elastyczne jest pojęcie narodu, wspólnoty narodowej, że nagle przypomnieli sobie, że tą największą spójnią wielowiekowych tradycji, obyczajów, wartości moralnych, historycznych doświadczeń, jaką jest naród, trzeba teraz reanimować i odwoływać się w sposób nieszczery do sumienia narodowego Polaków. Zresztą nie wiemy, co oni rozumieją przez pojęcie wspólnoty narodowej.
Czy jest to naród polski w rozumieniu etniczno-kulturowym, czy jest to
Tak jak w preambule. Wszyscy, którzy mieszkają.
czy to są wszyscy ci, którzy zamieszkali, czyli obywatele Rzeczypospolitej, czy są to takiej czy innej narodowości, czy są tak czy mniej, czy bardziej lojalni Rzeczypospolitą Polską. No tego nie możemy pochwalić.
Ja jeszcze zwróciłbym uwagę na taki fakt, że razem z Janem Pawłem II będzie kanonizowany Jan XXIII. To są dwie ciekawe postaci, bo Jan XXIII był tym, który patronował pracom Soboru Watykańskiego II. Z kolei Karol Wojtyła jako biskup, no a późniejszy papież, był ważnym uczestnikiem Soboru Watykańskiego II. Oni podkładali bombę pod chrześcijaństwo. Rozmontowywali to, wprowadzono przecież ten ekumenizm, zrównanie wszystkich religii, wprowadzono elementy judaistyczne do tej religii, otwarcie.
Co jest też bardzo, tu w tych kategoriach, w jakich my się poruszamy, bardzo niepokojące, to Sobór Watykański II oraz szczególnie ten okres i pontyfikatu Pawła VI, ale głównie Jana Pawła II przyczynił się do popularyzacji idei globalizmu oraz nowego porządku światowego.
Tak.
Nie ma żadnej sprzeczności i Kościół jak gdyby zaadoptował, a Jan Paweł II był jak gdyby tym miękkim pasem transmisyjnym koncepcji globalistycznych, szkodliwych, antyludzkich, antyhumanitarnych do świadomości oraz obyczajowości wielu narodów i państw.
Ja myślę, że tę naszą rozmowę można byłoby podsumować w ten sposób, że oto prawie że tysiącletnie dzieje chrześcijaństwa w Polsce zamyka drugi święty po świętym Stanisławie ze Szczepanowa, który został wyniesiony na ołtarze, który współpracował z naszymi wrogami, z Niemcami, przeciwko państwu i przeciwko królowi, i dlatego król kazał go ściąć. I teraz mamy Jana Pawła II, który współpracował z syjonistycznym Zachodem, ze Stanami Zjednoczonymi w demontażu naszego państwa, ale i całego bloku państw socjalistycznych, no głównie państw słowiańskich. I dzieje chrześcijaństwa w Polsce zamykają te dwie postaci dwóch świętych, dwóch wrogów narodu i państwa polskiego.
Dziękujemy. Dzisiaj ze studia WPS Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.